Szanowni Państwo, dziś stajemy tutaj, aby zamanifestować napływ żywności ze wschodu, z Ukrainy. Gdzie nie pójdziecie, widać, że kupuje się ukraińskie przetwory. Czy pójdziecie do Biedronki, czy do Lidla, jest tam kod polski, ale wyprodukowane na Ukrainie. Jeśli tak dalej pójdzie, szanowni Państwo, polskie rolnictwo upadnie, ale nie tylko rolnictwo. Upadnie także ten drobny przemysł, tak jak fryzjerski i takie drobne inne, gdzie napływ ukraińskich pracowników robi to, że oni pracują za połowę ceny, bo są pozwalniani z różnych opłat, a my jako obywatele musimy te opłaty płacić. Szanowni Państwo, dziś musimy sobie zdać sprawę, że jeśli nie powstrzymamy napływu ze wschodu, to my tutaj upadniemy, ale nie upadniemy my, tylko upadną ci młodzi rolnicy, którzy się tutaj zorganizowali, bo założyli rodziny, poświęcili swoje życie, wykształcili się w tym kierunku i dziś są pozbawieni godnego życia. Dobrze, że mają często rodziców, którzy nieraz dopłacają do kredytów, bo to, co im rząd zaoferował w tym momencie, to jest jałmużna, głód. Nie ma czym spłacać kredytu. I to nie jest wina poprzedniego rządu, teraźniejszego rządu, to jest wszystkich wina, bo tak siedzieli obecni rządzący w parlamencie przedtem, jak i teraz objęli władzę i jak miało być paliwo po pięć dziewiętnaście, jest prawie po siedem złotych. Tak te obietnice wszystkie wyglądają. Bardzo mnie smuci jedna rzecz, szanowni państwo. Nie widzę tutaj naszych władz, rozglądam się izb rolniczych z Jasła. Nie wiem, no jakbyśmy byli wiedzieli, to może byśmy byli jakąś składkę rzucili, żeby dietę dostali, to może by nas odwiedzili. To jest szczyt chamstwa, żeby organizacja, która ma reprezentować polskiego rolnika, olewała tego rolnika i nie było ich tutaj. Spotykamy się po raz trzeci w Jaśle.
Powiem tak, że utożsamiamy się z wami, dlatego że ten protest to nie jest tylko protest wasz o warunki godne do funkcjonowania, czyli do pożytku z tego, co czynicie, ale powiem, że wy protestujecie również i w naszym imieniu. I to mówię szczerze i otwarcie, dlatego że to wszystko, co czynicie, to dla dobra naszego, bo produkcję, którą wykonujecie, co też macie, to macie wielkie doświadczenie, lata dbałości o jakość tych produktów.
Zdecydowanie popieramy ten protest i też przekażę tutaj pozdrowienia od pana starosty Adama Pawlusia, który przebywa na zwolnieniu lekarskim. Jest również deklaracja zarządu, że złożymy projekt uchwały do Rady Powiatu popierający ten protest, dlatego że utożsamiamy się z wami. I też nie mówię to dlatego, że mi to tak wypada powiedzieć, ale jestem synem małorolnego chłopa i znam, w jaki sposób pracowałem. Ręcznie wszystko trzeba było robić, bo taki był okres czasu. Mieszkam na wsi i zawsze czuję się związany z wsią i z rolnictwem również. Także to poparcie nasze macie, bo wyrazem tego jest również to, że tutaj jesteśmy. Tak samo jak i w rozmowach pomiędzy kolegami radnymi, to zdecydowanie utożsamiamy się z tym. I powtórzę raz jeszcze, nie protestujecie tylko w własnym imieniu, protestujecie w imieniu nas wszystkich o dobrą jakość naszego żywienia i naszych produktów, które wy wytwarzacie.
A ja jako y, członek zarządu jestem też, y, pochodzę z, rolni, z rodziny robotniczo-chłopskiej. Do tej pory, może ktoś by się śmiał, uprawiamy razem z synem trzy hektary pola i traktuję to jako dla swoich potrzeb i jako hobby. I wiedząc, jak kosztowne to jest hobby, tym bardziej rozumiem ludzi, którzy z tego rolnictwa żyją i którzy na tym rolnictwie powinni zarabiać na siebie i na swoje rodziny. Dlatego w pełnej rozciągłości popieramy wasze postulaty i chętnie się pod nimi podpiszemy. Dziękuję bardzo.